Dzisiaj czas na grillowanego indyka z gorgonzolą i grillowaną gruszką. Naprawdę połączenie smaków jest mistrzostwem świata, więc gorąco Wam polecam. Zaczynamy od przygotowania gruszki, którą kroję na mniejsze kawałki, przyprawiam solą, pieprzem, jak również świeżym tymiankiem. Mój już trochę nie był świeży, ale nadal był tymiankiem. Następnie dodaję pokrojoną ostrą papryczkę, sos sojowy ciemny oraz oliwę. I to wszystko dokładnie mieszam, odstawiam na około 20 minut na blacie. Teraz czas na marynatę do mojego indyka, a więc pokrojone 3 ząbki czosnku, a właściwie posiekane, ostra papryczka i skórka starta z całej limonki, która wcześniej była sparzona. Do tego wlatuję świeży tymianek i oczywiście sól, pieprz oraz sos sojowy ciemny i oliwa. Pierś indyka kroję na mniejsze plastry, wszystko dokładnie mieszam, marynuję i odstawiam na około również 20 minut. Gruszkę układam na grillu elektrycznym, równie dobrze zdałaby egzamin tej patelnia grillowa lub tradycyjny grill. Następnie wlatuję moje mięsko. Oczywiście gruszkę, jak i mięsko przewracam w trakcie, grilluję wszystko pi razy drzwi około 15 minut i kiedy widzę, że to wszystko dochodzi do siebie, wlatuję porządnej jakości gorgonzola pikantna, tak żeby była idealnie kremowa i się rozpuściła na tych gruszeczkach i na tym mięsku. Podaję z podsmażonymi niokami. Pychotka. Naprawdę polecam.